Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Katarzyna Woźniak. A dzisiaj chciałabym Państwu przedstawić informację, w jaki sposób przygotowujemy zdrowe śniadanie. Na początku wiem, że każdy z naszych klientów otrzymuje taką informację właśnie, jak śniadanie wygląda prawidłowo. Ja chciałabym dzisiaj o tym opowiedzieć i pokazać to w sposób praktyczny. Korzyści ze zdrowego śniadania. Oczyszczenie układu pokarmowego z toksyn i złogów, dostarczenie wszystkich składników odżywczych, dostarczenie energii w ciągu całego dnia, schudnięcie, utrzymanie prawidłowej wagi ciała, zmienienie nawyków żywieniowych. A następnie jak przygotować takie zdrowe śniadanko? Rano wypijamy szklankę wody. Już o wodzie dzisiaj dużo mówiliśmy. Także kiedy budzimy się rano, nasz organizm jest spragniony wody, stracił prawie litr wody, w związku z tym wypijamy jedną szklankę wody i za chwileczkę przygotowujemy drugą. Do pierwszej szklanki wlewamy łyżeczkę aloesu. W jaki sposób robimy? Robimy tutaj otworek, następnie bierzemy łyżeczkę i wlewamy jedną taką miarkę albo łyżeczkę, jeżeli mamy, i wypijamy. Jest pyszny. Herbatka jest naprawdę rewelacyjna. Aloes jest przepyszny. Następnie do drugiej, do herbatki thermojetics, do wody dodajemy herbatkę thermojetics. Wsypujemy niewielką ilość, jest to specjalna miareczka. Właśnie taką ilość wsypujemy. Możemy zamieszać łyżeczką. No i oczywiście również wypijamy taką herbatkę. Zwłaszcza rano, kiedy po nocy nasz organizm potrzebuje dużo wody. Herbatka jest naprawdę rewelacyjna. Orzeźwia, podwyższa energię, poprawia samopoczucie, działa na zasadzie termoreakcji, spala tłuszcz, zamienia na energię i wodę, ale również poprawia nam metabolizm, powoduje, że świetnie się czujemy. I teraz najważniejszym, kluczowym naszym posiłkiem jest koktajl proteinowy. O koktajlu już też dużo słyszeliśmy, ale teraz jak przygotować w sposób błyskawiczny taki koktajl, aby stanowił szybkie nasze pożywienie. A mianowicie do miksera wlewamy około pół szklanki wody. Tak, wlewamy trochę wody.
Powiedzmy tyle. Następnie dwie miarki, czyli tą miarkę, którą mamy, wlewamy, wsypujemy dwie płaskie łyżki koktajlu proteinowego. Właśnie takie nie za duże, średnie. Tak, koktajl jest naprawdę rewelacyjny. Mój ulubiony to jest ciasteczko z kremem. Do tego dodajemy, możemy dodać albo jogurt, albo kefir, albo mleko sojowe. No i oczywiście miksujemy minutkę. W międzyczasie popijamy herbatkę. A zazwyczaj zostawiam jeszcze na chwilę taki koktajl. W międzyczasie on troszeczkę się spulchnieje i jest bardziej gęstym posiłkiem. Co takiego dobrego daje nam koktajl proteinowy? Jest to koktajl odżywczy, który dostarcza nam niezbędne składniki odżywcze, białka, węglowodany, witaminy, sole mineralne oraz lecytyny i inne składniki. Poprawia samopoczucie, daje uczucie sytości. Również, tak jak tu piszę, zmniejsza poziom cholesterolu. Wspomaga budowanie masy mięśniowej, redukuje tkankę tłuszczową, a dzięki właśnie takim produktom, takiemu zdrowemu śniadankowi, dobremu śniadaniowi, <laughs> dobre śniadanko, <laughs> schudłam 5 kg 10 cm w talii. A jest to rzeczywiście nasze najlepsze śniadanie, zawiera tylko 220 kilokalorii. No i oczywiście jeszcze raz zmiksujemy. To, co jest bardzo ważne, nasz koktajl jest już gotowy. Ile to nam zajęło czasu? Myślę, że nie więcej niż... O, proszę zobaczyć, jak jest super. Jest naprawdę przepyszny, świetnie smakuje i 3 do 5 godzin nie jestem głodna. Absolutnie rewelacyjny. Zachęcam wszystkich do spróbowania naszego śniadania. Można dodać owoce, można dodać płatki, można dodać otręby, można dodać jeszcze wzbogacić inne składniki. Wszystko, co podpowie nam fantazja, jest naprawdę rewelacyjny, wspaniały. Dziękuję.